Mam dzisiaj jazz. Gratuluję Ci, Marciu, skoku ze spadochronu. Oczy mi się same zamykają i tak dalej. Normalnie jest katastrofa lotnicza. Yy, Niemcy we wsi, Rambo w Watykanie. No po prostu za dużo dzisiaj pochmieliłem piwa, ale jeszcze się dzisiaj troszkę dopiję i pójdę spać. Fajnie siąpi deszczyk, słucham sobie deszczyku, a ludzie bezdomni za swoim oknem, a ja sobie leżę w ciepłym wyrku. Normalnie jest fajnie, nie fajnie. Zależy z, które, z jakiego obiektywu na to spojrzysz. Spojrzysz z obiektywu kamery, to jest no nie fajnie, a spojrzysz z obiektywu moich oczu, to jest fajnie zupełnie. Bo normalnie mi się tak spać chce, że to jest koniec świata. I usnę dzisiaj szybko, normalnie i kończę z alkoholem na e, dosłownie rok albo dwa lata nie będę pił w ogóle, albo dwa dni, albo jeden dzień. Nie wiadomo, rok to jest jeden dzień. A rok to jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tak? To jest długo. Ale co tam, moje oczekiwania mogą się spełnić wśród kogoś, którego nie znam i powiem mu kłamstwo, on uwierzy. Nie, bo ja nie kłamię. Kłamstwo ma krótkie nogi, no właśnie. A ja się, a ja się dzisiaj napiję. Patrzcie. Niech sobie wypiję Lecha Pilsa. A to jest mój psiak kochany. Nie, Pusio. Widzicie, jak mnie kocha? Jest bardzo wdzięcznym pieskiem. No, bo on jest kochany nad wyraz. My się tutaj uzupełniamy się. Fajnie pójdzie. Pan cię kocha. O, zro... Przepraszam. Przyjęło mi się właśnie rezolutnie piwko. Lech Pils. Najlepsze piwko na świecie. I tak mi mów, jakby to było dzisiaj, a nie wczoraj. I tak mi mów, do mnie mów, powiedz mi, że kochasz mnie. E, moja koleżanka skoczyła ze spadochronu i się nie bała. To ja też mogę skoczyć z bungee. Z bungee zajebiście by się skakało. A teraz skończę, sko skończę, skaczę po piwo do sklepu jeszcze i kończę na ostatnich trzech piwach wieczorowych. Trzymaj się, trzymaj się wiatru w polu, trzymajcie się wszyscy na polu. A wolę lepsze gówno w polu niż fiołki w na polu, no. No, dobra, dobranoc.